Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA 365 2026. Dzisiaj zrobimy sobie pojedynek Botafogo na Inter. A ja wiem, że miał być Botafogo na Real, ale okazało się, że no po prostu nie trafiłem jeszcze loga Realu i nie mogę takiego zrobić. I padło na Inter. Mamy 10 saszetek i każda karta trafiona z jednego z tych dwóch klubów to jest jeden punkt dla tego klubu. Wszystko się liczy za jeden. No i chyba to wszystkie zasady. Dobra, to ja sobie te saszetki zbiorę jakoś, żeby nie przeszkadzały. I zaczynamy. O, i jest Golden Baller. A nie, to jest Invincible w ogóle. Czy jest tu ktoś z tych graczy? Nie. Czyli Invincible odkładamy. O, i logo Botafogo od razu, to już jest za jeden. Dalej z Liverpoolu Van Dijk, Fans, Al Nassr, PSV i PSG. Tutaj Eintracht, Fans Favorite i Botafogo po raz drugi. Igor Jesus na karcie Fans. Dalej Al Nassr, Liverpool, Atletico, Al Nassr i Olympique Marsylia. Czekajcie, tylko to Invincible dam może tutaj, żeby było bardziej widoczne, że jest trafiona, bo to jest bardzo fajny traf. Tutaj Liverpool, Salah, Messi na czerwonym fansie z Argentyny, Anglia Road to FIFA World Cup i Botafogo znowu. Trzecia saszetka i trzeci punkt dla Botafogo. Gonzalo Mastriani. Już jest 3-0. I jeszcze Inter i wróćcie, jaki Inter? Milan i Barcelona. No ja to oczywiście jestem za Botafogo w tym pojedynku. Tutaj z Interu legenda Zamorano, Barcelona Larsson, czerwony fans, Road to FIFA World Cup Lenormand z Hiszpanii i jeszcze Barcelona, Olympiakos i Botafogo po raz czwarty. Alex Telles. To jeszcze nawet chyba nie jest... No nie, to jeszcze nawet nie jest połowa. Dopiero piąta saszetka teraz.
Liverpool, AC Milan, Paolo Maldini. Tutaj Bayer Leverkusen, Klaassen z Ajaxu, Jimenez z Milanu i z Eintrachtu Bahoya. Na razie Inter bezbronny w tym meczu jeszcze. I znowu Golden Baller, tym razem Vinicius z Realu Madryt. Bardzo fajnie. Magician z Bayeru Leverkusen. Barcola Fans z Francji. Niesamowite, znowu Botafogo. Mastriani po raz drugi już, czyli piąty gol dla Botafogo. I jeszcze Bento z Al Nassr i Camavinga z Realu Madryt. To jest saszetka numer ile? 6. Czy Inter jeszcze ma szansę? Czekajcie, jest 5-0. No ciężko będzie, w sensie da się to zrobić, ale... Ej, kolejny Golden Baller. Ronaldo z Al Nassr. No, będzie im ciężko, ale jest to jeszcze do zrobienia. Chociaż nie, tutaj nie ma też nic, to raczej już nie jest do zrobienia. Logo Eintrachtu. Fans Koundé z Barcelony. I na bazówkach Sporting, Real Madryt i Eintracht. Ej, wpadły 3 Golden Ballery w 6 saszetkach. A miały wpadać co 20, dobra. Znaczy ja je chętnie przyjmę, nie? Niesamowite. Jeszcze jeden Golden Baller. Czwarty już. W sensie trzeci, bo Invincible chyba się nie zalicza do nich. Alexander Arnold z Realu Madryt. Dalej Atletico Madryt, Al Nassr, Liverpool, Hiszpania, Road to FIFA World Cup i Barcelona. No Inter chyba już na pewno przegrał. Tylko pytanie, ile przegra? Okej. Który? Czwarty. Czwarty Golden Baller. Kvaratskhelia z PSG.
No to ciekawe akurat, bo saszetki i tak one nie są wszystkie z jednego boksa, więc to pewnie dlatego, bo w boksie raczej by to było niemożliwe. O, ale jest też punkt dla Botafogo, widzę. Cuiabano, tak to się chyba czyta. I jeszcze Atletico i jest pierwszy punkt dla Interu. Di Marco, czekajcie, bo to się już to nie mieści. To tych dwóch dam na górę po prostu. Jeszcze Atletico, Barcelona i Francja. Nie wiem, czy to Botafogo przynosi takie szczęście, bo dużo z Botafogo, to też dużo Golden Ballerów. Ale bardzo fajnie. I ostatnia, może ile jest teraz? 1, 2, 3, 4. Ja bym piątym nie pogardził. Jest. I jest też punkt dla Interu przy okazji. Alessandro Bastoni. A to ile już ich jest? 1, 2, 3, 4, 5. Na 10 saszetek. Szansa raczej była mała. Ale skąd ja mam te saszetki? Część kupiłem chyba 4 w Dino i jeszcze 6 gdzieś indziej. To niesamowity fart. Tutaj Van Dijk z Liverpoolu. Dominator z Milanu. Z Bayeru Leverkusen Garcia. I Sporting jaki? Fresneda. I z PSV Jarek Gasiorowski. Jakieś takie polskie nazwisko. I imię też tak trochę polskie jakby. Ciekawe. Dobra, to koniec saszetek. No Botafogo wygrało ile? 1, 2, 3, 4, 5, 6 do 2. Kto strzelił dla Botafogo? Logo strzeliło Igor Jesus. Tutaj kto? Mastriani dwa razy. Alex Telles i ten Cuiabano. A dla Interu strzelił Di Marco i Bastoni. Jeszcze tak sprawdzę, czy na pewno tam nic nie przeoczyłem. W tym, co jeszcze się trafiło. Ale chyba wydaje mi się, że nie. A nie, jest Inter. To jednak jest 6 do 3.
Ok. Czyli Botafogo wygrało 6-3 dla Interu. Oprócz Di Marco i Bastoniego strzelił jeszcze kto? Zamorano na karcie fans. Wpadło też 5 Golden Ballerów, to jest bardzo ciekawe. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem po prostu, żeby tak wpadały Golden Ballery. No tak się chyba czasami po prostu zdarza, nie? Tym bardziej, że saszetki były już przebrane w sklepach. Tam zostało ich kilka sztuk, no i tak się akurat trafiło. Dobra, to dzisiaj też by było w sumie wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i ja już się z Wami żegnam. Cześć!